Siema widzowie, w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak mi razem z moim kolegą poszło na ostatnim duo Cash Cupie. A więc bez przedłużenia zapraszam. Mam perfekcyjny landing praktycznie. Ile tu teamów leci, co jest?
Ciężko policzyć. Na samym domku trzech gości widzę. A na wiatraki nie widzę.
D, D, D jeden!
Brawo, brawo, brawo. Ja lecę do ciebie. Masz kogoś przy sobie?
Tak. D, D, D jeden team!
Idę, idę. Brawo, brawo. Dwójka dół, dwójka dół. Dwójka pod tym wiatrakiem. A, a.
D jeden, D jeden! To są, to są jakieś boty, to, to są jakieś boty. Drugi...
Drugi ucieka.
Serio?
No, tam jest.
To dochodzi. Na to dobiję.
Jesteś na dwa wigi lub jednego meda.
Miniski, ale ja z...
Ej, ziomki, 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 plecy, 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 mam.
Ej, ale to... Plecy masz? A z... przeżyjesz?
Tak, tak, chodź, chodź, chodź. Nie, ciężko będzie.
Wjechali w ciebie.
Tak, wbijają się we mnie full.
Dwóch na mnie. Jeden malało. Uważaj, uważaj, uważaj. Dwóch ma kraka chyba. Przeżyjesz? Please, przeżyj, przeżyj. Bo to jest, bo to jest dobra gierka. Uciekaj jak coś. Spoko. Jesteś lepszy, jesteś lepszy. Jeden jest dead.
Drugi team, drugi team się wbija.
Uciekaj, to już uciekaj, uciekaj już. Nice. Nice. Goni cię, goni cię jak coś. Jeden. Aj.
Kurczę. O, ziomek pięć kili był.
Dobra, bra brak kontestu, free miejscówka.
Czegoś takiego dropi jak
Ej, bunkier się otwiera.
O. Ej, niezabudowany.
No.
Daj. Zabudujemy jakieś, jakieś dwa boksy z kamienia.
To można, tu jest twist jak coś. Co?
Ja mam, ja mam, ja mam stówę. Trzecia kola jeszcze.
Jest niebieska pompa, let's go.
Nice.
Dobra. Ja, jakie polecasz e, ten celownik na P M A tego dwustrzałowego?
Na P M A dwustrzałowego ja polecam kolimator.
Czyli jaki? A kolimator.
Najmniejszy. Ten taki maluteńki. Pierwszy. Pierwszy z brzegu.
Dobra. Otwórz, dobra, chodź.
Dobra, opuściłem.
A tu jeszcze.
No.
dwadzieścia trzy. Dobra, od, do prawej, do prawej, do prawej.
Od boku, od boku, od boku dawaj. Od boku, od boku.
Kurde, ja nie mam... Nie mam tego. Ej, typy się...
Chyba nie masz.
Ej, oni w nas wjeżdżają.
Oni się, oni się chcą, oni chcą się fajtować. Chodź do mnie. Jak możesz. Bo ja chcę za nitro walnąć. No nie wbijają.
Krak, krak. No i zdechłem. Dobija mnie. Uciekaj, uciekaj, jak masz nitro.
Nie mam jak, nie mam jak. Nie mam jak, bo oni mnie zmakrowali.
No.
Kurde. To teraz tylko wacy znajdźmy, bo ja mam mało wac.
Jaki tam był fajna, coś spoceńce jacyś.
Ej, patrz, patrz, no, strasznie.
Ty, ty ich widzisz?
Próbowałem dać. Tak.
No jak w nas jadą, to...
Widziałem ich. Nie wiadomo w nas. No, tym okręgiem i... Tutaj nitro. A, raz.
I zresta- chodź, zrestartowali się. Wjazd.
Tak, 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 chodź.
Chodź. Dead.
Dead.
Używam nitra.
Dobijam go szybko.
Oni tu kampią.
I on gdzie kampi w domku, gdzie kampi w domku.
Gość tu jest. Masz go na sobie?
Chodź, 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 chodź.
Idę.
E, musimy razem, musimy razem wchodzić. Najpierw tu.
Tu jest.
A.
Dead.
Brawo.
Przecież jest minuta, a...
No, jak do, dopóki mamy zona, to
Z... To buduj.
ja zawsze takiego buduję. Dobra. Będę mógł tutaj walnąć tutaj biga. A tu co wypadło? Rękodzieło, to nie biorę.
Mhm.
I dobra, ja sobie biga piję. Sobie piję biga.
Dobra.
Kurde, ja chodzę z zielonym lutem. A ten tego D M R-a wezmę, jeśli go nie weźmiesz.
Fiol- fioletowa pompa, dobra, biorę już.
To magazynek wziąłem.
Dobra. Otworzę jej jak coś.
Tak, tak, tak. Ty, ty, ty czy ja?
Ja.
Okej. Eee, nie wiem, co coś powie tego tworzysz.
Dobra. No to powiem teraz po prostu. Teraz. dziewięćdziesiąt pięć!
Krak?
Kurde.
Ja pierdzielę. Tak samo jak w tamtej grze.
No. Jak sami widzieliście, po pierwszych trzech grach szło nam nie za dobrze, ponieważ zdobyliśmy tylko sześćdziesiąt dwa punkty, a jak na tamten etap gry było to bardzo słabo. Do tego w kolejnych grach wywaliliśmy się dwa razy za zero, więc naprawdę średnio, ale w końcu nastąpiła chwila, gdzie to się mogło zmienić. Sami zobaczcie.
Pierdzielę, czemu to ja tam dwa teamy?
No ja odbijam.
Ale gdzie odbijasz, bo ja nie, ja nie zdążę odbić.
Tu, tu, tu. Jak nie zdążysz od...
No ja nie zdążę odbić.
U. Tutaj poleciałem.
Dwójka.
No to uciekaj jak możesz. Nie wiem, o kurde.
Dead one.
Dead? A przeży...
Tak, drugi krak. Nie mogę. A nie miałem czym uciec.
Dobra.
Ja pierdzielę, dzięki z takimi gównami.
Ale chyba tutaj nie ma nikogo.
Zobacz, czy wybudowali już tam czternaście boksów.
Nie.
Nie. No to dobrze, przynajmniej coś.
Dobra.
Przynajmniej jest jakiś pozytyw w tych gościach.
Da, gdzie, gdzie, gdzie mam cię zespić?
Ja bym tam pospił.
Dobra.
Ciebie na pewno w ciebie wiedzie. Tam są goście.
Tam? Nie wierzę.
Aha, tak, tak.
No to inne miejsce.
Inne miejsce.
Tam może.
Tu. A, to, <laughs> tam się walili, to też będą goście. Nie, nie, nie. Nie wiem, czy widzisz po prawej.
Też są?
Tak, e, poduszka.
Nie wierzę. Nie, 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 nie wiem, czy to mam klaczować solo, czy jak.
Ja też nie wiem.
Tu były w...
Nie mogę, tam się biją dalej. Na lodowcu możesz w takim razie. Centrum.
To ja bym się już im tam chyba... To ja bym się już im chyba dał zabić nawet. Cztery.
Nie, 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 już nie, już nie, już nie. Już, już, już się nie opłaca.
Dobra.
Już się nie opłaca.
Typ, ej, czekaj, kroki, kroki.
Baba, kuko, kuko, kuko.
Uciekaj, uciekaj.
Uciekam.
Dostałem, ale chill.
Daj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną, możesz.
Buduj boksa już, buduj boksa. Ty, jest buduję, jest buduję.
Dobra, ty buduj, ty buduj.
Masz? O, git.
Czekaj, podwójnego.
Nice.
Jezus. Kurde, to szkoda, my nie możemy zrotować tak fajnie tą poduszkę. Dobra, dajesz, chodź. Otwórz to. Nie mogę.
To się sta... Ej, dobra, je, dobra, ja rotuję tak.
Nie, musimy poduszkę walnąć. Walę kolejną, walę kolejną. Za tą, za tą, za tą.
Dobra. Rotuj. Nie wierzę. Super Fortnite, nie? Polecamy tą grę.
Plecy. Ej, krak, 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 są dwa dinki.
Krak. Ale, dobra. czternaście, ale drugi, drugi we mnie wjechał.
Okej. Tu jest poduszka, chodź.
Dobra.
I lecimy do zona.
Aha, fajnie, to fajnie poleciałem do zona. Zaraz po...
Krak! Krak, dead, dead, dead.
Dobra, dobra, nice, nice, nice. Po pięć bije, uważaj!
Kurwa cię. Dobra.
Boksuj się!
Ko y, nie, help, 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 musisz mi pomóc.
Jestem, jestem.
Masz medy?
Tak. Kurde. O, to...
Mamy zona, mamy zona, mamy zona.
Chcesz, chcesz meda?
A nam się zon cofnie, a za nami jest ten, tak, chcę. Jak nam się zon cofnie, a za nami był lód tego ziomka.
O nie.
Ja też chcę medy.
Dobra, masz jakieś, masz jakieś minisa albo coś?
Tak.
To, to daj mi dwa.
Tylko minister, tylko minister.
Dobra. Dobra, czekaj, biorę dwa medy, to biorę, no to biorę dwa.
I tu masz S M G fioletowego.
Dobra, to wezmę, to...
Jak masz jakiegoś D M R-a, to go sobie weź już teraz, nie nie.
Czekaj, kurde, czternaście. Ej, ile masz drewna, ile masz drewna, ile masz drewna?
Mam tylko sześć potek. Kap.
To ja otworzę, ty postawisz, okej?
Tak.
No to na twój znak. Kiedy mam otwierać.
Eee, jeszcze nie.
No, spokojnie.
Jeszcze nie. Teraz, teraz, teraz. I daj na mnie, daj na mnie.
No, za, za tobą lecę. Jestem. Chill, chill, chill.
Przygotowałem ją do zona.
Nie dałem nic.
Chodź, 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 w
Kurde, drzewo. Dobra, chwila. Jest git, jest git. Ile masz matca? Ile masz matca?
pięćset, trzysta dwadzieścia, trzysta trzydzieści.
Dobra. Ja mam, ja mam tylko drewna dużo.
Krak! Walę sobie poduszkę, bo ja żyję.
Dobra. Ja, ja używam nitra, ja używam nitra i ratuję.
Dobra. Daj, daj, daj do mnie! Kurde, zdychłem, zdychłem, zdychłem.
Zdechłeś? Dobra.
Biorę moje body, biorę moje body.
Dobra, chill. Ja mam daszę. Ma używać nitra czy nie?
Nie, nie, daszami, daszami, daszami będziesz. Daszami rotuj, rotuj daszami, rotuj daszami. Brawo, brawo, brawo. Dobra, rotuj, dobra, rotuj. Masz tylko czterysta.
Ku...
Mogłeś mówić, że nie masz matca, to ja bym ci wtedy rzucił, nie?
Ale do...
Ten kamień. Leć, rotuj, rotuj, rotuj. Daszę, daszę, daszę. Wol, e...
Madafa...
Tego! Bańka, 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 bańka.
Chwila. Dobra, nice.
I med, med, med.
No dobra, git.
Mówiłem ci, żeby to, że te bańki będą przydatne jeszcze. Teraz, teraz będziesz brał nitro.
Dobra.
trzydzieści. Otwórz się na niego, otwórz się na niego.
Czekaj, czekaj, nie. Chill. Dobra.
Brawo, weź, weź to wcześniej zrobić.
Tak.
Dobra, nitro, nitro, nitro. trzydzieści do budowli, trzydzieści na budowli. Wyżej, wyżej. Dobrze, dobrze, dobrze. Bądź tak, bądź tak, bądź tak. Bądź tak na dole. O, dobra.
Dobra.
To piętnaście.
Dobra, ja mogę, mogę, mo mogę grać już na medy.
Nie, jeszcze nie. Otwórz się na niego. Nie, nie, nie. Zamknij, nie, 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 nie. Zamknij. Graj medy, graj medy, graj medy.
Medy.
Ząb się cofa.
Idealnie.
Chyba.
Let's go.
Nice.
Ile jest top?
To dziewięć, nie ma. To dziewięć, to dziewięć. Nie, nie opłaca się, nie opłaca się. Da, da, daszę, daszę, daszę teraz.
Dobra.
osiemnaście budowli. Tam był med na dole, nie wiem, czy go widziałeś.
Nie wiem, chyba nie. Pada.
Graj med, graj med.
Nie, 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 no.
Dobra, dobra.
Ajajaj, nie. Dobra.
Jest dobrze, top dziewięć. Czemu się tam nie wybijali pod końcówkę, jak był taki mały zone?
Nie wiem. Tak.
No widzisz, widzisz, bez, bez dromapek, nie? Czwarty raz tu latam. Więc... A dzisiaj jest, dzisiaj jest czwarta środa jest. To nie, to szkoda, że nie we wtorek. Ej, dwie, dwa bigi! Są dwa bigi! Bierz za polski. Ej, ziomki tu kapiły, no nie mogę, no!
Nie wierzę w to.
Ja pie... pięćdziesiąt centów, nie. Mamy jeszcze cię nie gonią.
Nie.
Jeszcze, jeszcze nie zbieraj kart, jeszcze nie zbieraj. Oni tam mogą dalej być. Ulecz się na spokojnie. Chociaż myślisz, że dalej tu są?
A, a to, to mogą być te typy, które właśnie mnie goniły.
Mm. Nie no, nie spodziewałem się, że kiedyś mnie raper zabije w Fortnite.
A widzisz, a wykrakałeś z tym kampieniem.
No ja pierdolę, no nie mogę, no.
Mada! Mhm.
Spierdalaj. Spierdalaj.
Nie chce mi się grać w tę grę. Duo Cash Cup. Tacy proplayerzy. Dobra, nie, raczej nie, raczej nie. I taki nagle boom i dwieście mi dają.
Raczej.
Nie, i ja bym się załamał i bym z tej gry wyszedł.
Wzięli medy, wzięli na tym. Rift na... Aha. No nie, nie zabudowuj się, nie zabudowuj się, nie mogę się nie zabudować.
No i tak, i, i nagle, nagle pyk, do zona wbijają.
Dobra, ja boksa. Do M-ki i do tego, i do pompy potrzebuję.
Dostaję. Ale chill. Dobra.
Metalu nic.
Dobra.
Dobra, zbieram sobie mm, kamień do końca.
Dawaj.
Dobra.
Dawaj pod mostem, pod mostem. Twardo.
Twardo potem stałem, mówisz?
Tak.
Dobra.
Są typy, ale trudno, trudno, że są typy. Trudno. Rotuj.
Ratuję.
Box. Dobra, nice.
Otwórz, otwórz, otwórz mnie, otwórz mnie, otwórz mnie, bo jest tutaj pan.
Nice.
Dobrze, dobrze, dobrze te bańki. Mówiłem ci, że, że się, jak masz mgiełkę, to nie możesz teraz wejść.
Let's go.
No dawaj, dawaj teraz, dawaj teraz.
Albo możemy też plażą, możemy też plażą. Teraz?
Teraz, teraz.
Zmarnowałem dasha. Jestem dead. Jestem dead, ja się muszę budować. Żyjesz?
Ja, ja mam git pozycję, ja mam git pozycję.
Jestem. Jestem u ciebie, ale niżej.
Wejście.
Dobra. Nice. Góra!
Dobra,
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Uciekaj.
nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę medytować przez ciebie.
A, aha, no faktycznie już zapomniałem, że to tak działa.
No spoko tutaj. No właśnie, to, że jest free, to akurat nam dużo daje. Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Dead jeden! Dead jeden, dead jeden, dead jeden!
Brawo.
Musisz mi pomóc.
Jestem.
Dead.
Drugi ucieka. Brawo, nice.
Dobra, nice, nice, nice.
No nie idealny, bo, mógłby, bo moglibyśmy być w zonie i nie marnować kolejnych materiałów, ale... Moglibyśmy się później zabudować na tych fightach. Chociaż ja nie wiem, czy końcówka tych fightów będzie w zonie, tam? Czy ja zaznaczę sobie? No, będzie.
Tak.
Można nawet tam się zabudować, na tych ziomkach.
Można.
Fiza, najpierw to Fiza.
Dobra. I dawaj. Rotuj.
Dawaj za mną, dawaj za mną.
O, lecę idealnie za tobą. Ej, co jest? Oni się wbijają? My są coś pijani.
No są pijani, są. A oni, oni to tylko postraszyć. Przy, przyszli, postraszyli. Dobra.
No to dawaj teraz. Czekaj.
Wal piątka. Piątka Fiza.
Dawaj. No. Za tobą lecę.
Dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną.
Idealnie lecę z, za tobą. Buduj boksa. Jestem. Idę.
Ja biorę zamiast tych poduszek te nitro.
Ej, uwaga!
Dobra, rotuj, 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 rotuj.
Dobra, ja ratuję tym.
Dawaj za mną, dawaj za mną, dawaj za mną.
No. Ja jestem, ja jestem, ja jestem na hita. Dobra.
Leci za mną?
Nie, ja już, ja, ja, ja trafiłem do boksa praktycznie z gościem. Wychilluj, wychilluj. Ja użyję trochę.
Znaczy nie chilluję, bo się ziomki na nie wbijają.
Dobra, lecę do siebie. Na fizie. Jestem, jestem, chilluj, chilluj, chilluj. Git. Ej, masz jakieś mini...
Kolo, kolo. Zaraz wal, wal, walnij kolo sobie.
Dobra, kola, kola. Dobra.
Ja walnę, albo dobra.
Dobra, i nitro. Dobra, a dobra, dobra.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dawaj za mną.
Czy chciałem użyć jeszcze fiza, ale dobra. Kurde, ale dostałeś. Dostał osiemdziesiąt. Oni wjechali w nas?
Nie.
Dobra. Mam apteczkę. N n Dobra.
Walnąłem kole, walnąłem kole. Ja mam pista, ja mam pista. A to co? Brawo.
Od lewej. Za tymi typami, za tymi typami. Kurde, postawiłeś mi ścianę i zablokowałeś mnie.
Sorki.
Chilluję, chilluję, chilluję. Chodź do mnie i jak możesz. Chodź tu. Dobra, nice.
Mamy kap osiemdziesiąt sto.
Dobra. Otwieraj.
Dawaj, dawaj.
I teraz ukręć boksa. Dobra.
Ile masz nitra?
Daj, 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 dopiąłem jeszcze efekt nitro.
No dobra.
Dobra.
Ej, killa mam, killa mam, killa mam. W strefie, w strefie chyba zginął.
No, no, no.
A nie, spadł z wysokości, nie wierzę.
Nie, nie. Daj, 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 rotujemy.
Dostałem! Dostałem! Dead jestem.
Co?
Nie błagam, błagam, teraz nie, nie, nie teraz, nie teraz, nie teraz. Masz medy, masz medy. Kurde.
Nie, nie podniosę.
Dobra. Otwórz. Na mnie masz trzy medy, nitrofiz. Bierz to. Odsuwam się, odsuwam się ci. To jest, to jest gra pod wina. Aj, dal, dobra, nice gra, nice gra. Jak sami widz- widzowie widzieliście, zagraliśmy trzy dobre gry. Niestety ostatnie dwie były totalną porażką. W pierwszej wywaliśmy się za zero, a w drugiej grze nie przeżyliśmy zbyt długo. Skończyliśmy z wynikiem dwustu sześciu punktów. No turniej raczej słaby, brakowało mało do P R a. No ale cóż, może uda się kolejnym razem. Widzimy się w kolejnym odcinku. Siema!